Cześć, witajcie. Kolejna tura z meczu z Marauderem. Trochę sobie poustawiałem inaczej O B S-a i tak patrzę, czy wszystko gra. Światło mi tu świeci. Dobra. Powinno być git. <clears throat> trzydzieści osiem piętnaście. Tak właściwie możliwe, że nie będę wykonywał ruchu, jak to się dobrze potoczy. Bo już jest duża przewaga. Dobrze, wytrzymali. Okej. Okej. Dobrze, nie wjechali nam na plecy. I tutaj słabi celtyberowie, jak mówiłem. Dobrzy Skutari. Hm. No, tutaj problem. O, wytrzymali. Tak, tak. Dobrze. Harcownicy wycofali się, bardzo dobrze. Tutaj jest jeszcze nieciekawie. Dobra, wytrzymali. Spoko. No właśnie, atak z flanki. O, odparli. Dobrze. Zebrali się. On się zaraz złamie, dlatego tak yy, w ten sposób to robię. Tych moglibyśmy rzucać, tylko odsłonimy tych. Aha, tutaj z jazdą się biją. Dobra, może najpierw wykonam te ruchy. A, ci są złamani trochę. No, no to nie, nieciekawie to wygląda. Dobra, idziemy tu. Kurczę, się przekręcimy, może za daleko. A, dobra, niech będzie. Tych pchniemy na tych.
No dowódca nie chce, żeby ścigał się z tymi, kurczę, to, nie, to mi się nie podoba. Jadę chyba tam. A tym się odwrócę do tych. Odwrócę się tak. Tym pojadę. Czekam jeszcze na rozstrzygnięcia. Ile to mam? pięćdziesiąt trzy procent. Niestety nie udało się. trzydzieści dziewięć. Wytrzymali. No to niedobrze. Trzy ataki wytrzymali. I my też wytrzymaliśmy. Ale ich liczba spadła. Sporo. I też wytrzymali. Mogłem dowódcy przekazać, to nie pomyślałem o tym. Chyba ruszę tu, żeby zaatakować tego. Hmm. Wszystkimi mógłbym strzelić w tych. No mało ich jest. Też jest mało. Dobra, przetrwali to. Tu nas goni. Chyba się nie będziemy się ruszać. Dobra. W centrum. Jak to wygląda w centrum? Dwa oddziały, ale oba się dały złamać. A jeszcze w tych bym mógł strzelić. Jeszcze raz. No tylko jazda mi tu wjeżdża. Oj. To tak średnio. Aha, to tymi mogę tu pobiec. Dobra.
Wytrzymali. Nie wytrzymali. Patrzę też na liczby tutaj, że mam ich więcej trochę. O, ci się dobrze biją. A, to jest teren niewygodny. Tutaj ten oddział może mi przegrać. W ogóle odsłoniła się cała ta flanka z powodu tej porażki. Hmm. Jakie wyniki w ogóle? Atakują od tyłu i w ogóle nie widać tego. <laughs> Czemu tak? Heavy foot to jest, tak? Przez to chyba. Zaatakujemy od tyłu, a i tak mamy małe szanse. jeden procent szans na ten. Tyle, że będziemy ich wykruszać szybciej, bo jeszcze tym mi bym mógł, no ale znowu nie mogę, bo ten mnie zahaczył. Więc muszę zrobić tak. No dobra, zrobię to, co uważam, że powinienem. Ale już nie strzelam. Nie ma kto zatrzymać tych wszystkich. Już całe... Hmm. Eee, ci zostaną zaatakowani. I ten oddział jest w tarapatach w tym momencie. Jazda pojechała daleko. Hmm. Trzy, trzy salwy jeszcze. Z tym, że mam dużo strzelców. Jest. Przynajmniej tyle. No i tutaj nieciekawie. Chyba wkroczymy do akcji. Co prawda możemy zostać przełamani, ale teraz udało się. Dobra, a jedźmy od początku może.
To jest walka na wycieńczenie właściwie. Eee, słabsze mamy liczby. Ale trzymamy się. A, i ewentualnie tą jazdą mógłbym tu podjechać. Tu. Czekajcie, tu czy tu? No to ewentualnie ci nas tutaj mogą wesprzeć w tej walce. <clears throat> Reszta jest zajęta. Tu mam oddział piechoty. Mogę ich puścić tam. Aha, dobra. No i tyle, tak to wygląda. W sumie nadal wychodzi trzydzieści osiem piętnaście. No ale w centrum nie... No, tutaj ten oddział jest bardzo istotny, bo zyskał przewagę nad tymi dwoma. Ten słabo się bije z tymi i jeszcze może zostać flankowany. Na szczęście ci zostali trochę... stracili morale. No i tutaj mamy przewagę, aczkolwiek ten oddział wejdzie do walki. Poharatany, ale zyska, da przewagę liczebną tutaj. Tutaj też mam bardzo słaby oddział w środku. Ale jak zginie dowódca, to może mu morale padnie. Kurczę, nie mogę zobaczyć. sto dziewięćdziesiąt trzy, dwieście jedenaście. To już jest mało. No dobra, no tak wygląda. Kolejna runda z Maruderem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.